W ostatnich remis, ale w ostatnich tak jakby sekundach nawet wyrównanie. Jak oceniacie ten mecz? Bo już dzisiaj chyba było widać, kto bliżej składu, kto dalej.
Czyli zostało jeszcze dużo czasu, nie można powiedzieć, kto jest bliżej składu, a kto dalej. Cieszymy się, że ta gra wyglądała lepiej niż kilka dni temu z Tomskiem. Pierwsza połowa, mieliśmy chwilę po meczu rozmowę z trenerem, trener zadowolony po pierwszej połowie, bo wyglądało to bardzo dobrze, jeśli chodzi o sferę defensywną. Gorzej w drugiej połowie nam to wychodziło i przez to FC Koeln było lepsze w drugiej połowie.
Byłeś króciutko na tym obozie, no ale był przydatny mocno dla ciebie, czy to już tylko delikatnie na ciebie wpłynął ten obóz?
Czy nie, ogólnie im więcej spędzimy czasu razem, tym lepiej ta gra będzie wyglądała na boisku, bo trener chce wprowadzić nowe metody grania, nowe założenia i im więcej będziemy spędzali czasu razem na boisku, tym będzie to lepiej wyglądało.
Okej, bo trener idzie.
Gol Helio Pinto to już takie stadiony świata.
Trener nam ucieknie.
Helio nieraz udowadniał, że potrafi strzelać rzuty wolne i dzisiaj pokazał, że trening czyni mistrza.
Super, dzięki.
Dzięki.